Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię o światło Ducha Świętego, proszę Cię o Twoje pomysły, natchnienia, byśmy dobrze zrozumieli słowo, które dzisiaj nam dajesz. <clears throat> Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Kapłani i prorocy zwrócili się do przywódców i całego ludu tymi słowami: Człowiek ten zasługuje na wyrok śmierci, gdyż prorokował przeciw temu miastu, jak to słyszeliście na własne uszy. Jeremiasz zaś rzekł do wszystkich przywódców i do całego ludu: Pan posłał mnie, bym głosił przeciw temu domowi i przeciw temu miastu wszystkie słowa, które słyszeliście. Teraz więc zmieńcie swoje postępowanie i swoje uczynki. Słuchajcie głosu Pana, Boga waszego. Wtedy ogarnie Pana żal nad nieszczęściem, jakie postanowił przeciw wam. Ja zaś jestem w waszych rękach. Uczyńcie ze mną, co wam się wyda dobre i sprawiedliwe. Wiedzcie jednak dobrze, że jeżeli mnie zabijecie, krew niewinnego spadnie na was, na to miasto i na jego mieszkańców. Naprawdę bowiem posłał mnie Pan do was, by waszym uszom głosić wszystkie te słowa. Wtedy powiedzieli przywódcy i cały lud do kapłanów i proroków: Człowiek ten nie zasługuje na wyrok śmierci, gdyż przemawiał do nas w imię Pana Boga naszego. Achikam, syn Szafana, ochraniał Jeremiasza, by nie został wydany w ręce ludu na śmierć. <clears throat> Psalm sześćdziesiąty dziewiąty. W Twojej dobroci wysłuchaj mnie, Panie. Wyrwij mnie z bagna, abym nie utonął. Wybaw mnie od tych, co mnie nienawidzą. Ratuj mnie z wodnej głębiny. Niechaj nie porwie mnie nurt wody. Niech nie pochłonie mnie głębia. Niech się nie zamknie nade mną paszcza otchłani. Jestem nędzny i pełen cierpienia. Niech pomoc Twa, Boże, mnie strzeże. Pieśnią chcę chwalić imię Boga i wielbić Go z dziękczynieniem. Patrzcie i cieszcie się, ubodzy, niech ożyje serce szukających Boga, bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Aklamacja. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: To Jan Chrzciciel, on powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego Filipa. Jan bowiem upomniał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż, kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona, przedtem już podmówiona przez swą matkę, powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela.
Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. <clears throat> Tekst pierwszego czytania z Księgi proroka Jeremiasza to kontynuacja tego, co, czego słuchaliśmy wczoraj, gdzie właśnie Jeremiasz wypowiedział słowa w imieniu Boga, został uznany, że jest godny śmierci, że muszą go zabić. I dzisiaj właśnie Jeremiasz ma możliwość no, obrony, obrony swojego życia i zostaje ocalony od śmierci. Piękne jest i dobre to, że ten lud, który tak szybko wydał wyrok na, na Jeremiasza, na szczęście przychodzi chwila refleksji i zdecydują się zmienić swoje zdanie, wysłuchują Jeremiasza do końca, patrzą na jego taką pokorę, na takie prawdę z niego bijącą i dlatego zmieniają swoje zdanie. To jest też takie bardzo ludzkie, że człowiek w przypływie emocji, w przypływie e, jakiejś konkretnej sytuacji reaguje czasem bardzo źle, dynamicznie, w pośpiechu, w nerwach. Już jest to, coś tu się ucina, ten zasięg jakiś słaby jest. Mówiłem o tym, że to też pokazuje sytuację człowieka wierzącego, człowieka, który jest przy Panu Bogu, że na niego, na mnie, na ciebie też mogą przychodzić takie sytuacje, w których nasze dobre imię będzie zagrożone, nasze zdrowie, życie, reputacja będzie zagrożona z tego powodu, że mm, idziemy za Chrystusem, że nauczamy tego, czego On pragnie, i to rodzi w wielu sytuacjach, w wielu miejscach sprzeciw. Ale właśnie, tak jak Jeremiasz trwał, nie wystraszył się, ale pokornie do końca wypełniał misję Pana Boga, podobnie i my powinniśmy tą misję wypełniać. <clears throat> Psalm sześćdziesiąty dziewiąty jest taka piękna właśnie modlitwa Wołająca do Boga właśnie o ratunek. Wyrwij mnie z bagna, abym nie utonął. Wybaw mnie od tych, co mnie nienawidzą. Ratuj mnie z wodnej głębiny. Niech nie porwie mnie nurt wody, niech nie pochłonie mnie głębia, niech się nie zamknie ze mną paszcza otchłani. Właśnie to jest bardzo tutaj dobrze ten psalm dobrany do, do sytuacji Jeremiasza. Jeremiasz, który właśnie ma, ma zginąć, Jeremiasz, który można powiedzieć tonie w bagnie, w głębokiej wodzie, jest zagrożony od tych wszystkich, którzy go nienawidzą. On <clears throat> tutaj słowa psalmu bardzo mocno do ludzi biednych. Patrzcie i cieszcie się ubodzy, niech żyje serce szukających Boga, bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więzieniami nie gardzi. Zobaczcie, ci, którzy są biedni, ci, którzy są jakoś pogubieni, ci, którzy są w więzieniu, jeśli zwracają się do Boga, Bóg ich nie opuści, Bóg o nich, Bóg się nimi zajmie, o nich się zatroszczy. <clears throat> Nie go prosić o pomoc, byleby wierzyć w Niego, byleby odrzucać swoje grzechy, a iść za tym, do czego wzywa Bóg. I wreszcie Ewangelia dzisiejsza, która pokazuje śmierć Jana Chrzciciela. Tetrarcha Herod właśnie uplątał się w coś, co sam, <clears throat> co sam powiedział i, i konsekwencje tego były no, straszne. A chodzi tutaj o sytuację, że właśnie córka Herodiady pięknie tańczyła, spodobała się Herodowi. Po pierwsze, Pismo Święte nam mówi, żeby nie przysięgać, nie składać przysięg. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co ponad od złego pochodzi. I Herod tutaj właśnie pośpieszył się, złożył nieroztropną przysięgę, której konsekwencje poszły aż tak daleko. <clears throat> Tutaj żona Herodiada, która była, nie była jego prawdziwą żoną, ale on właśnie zabrał żonę swojemu bratu i z tego powodu Herodiada no, była gotowa zrobić wszystko, żeby uciszyć Jana Chrzciciela, który wytykał ten błąd, wytykał ten grzech publicznie, nie bał się mówić o tym, że żyją w grzechu i chciała właśnie w jakiś sposób Jana Chrzciciela pozbawić życia. No i faktycznie jej się to udało. Swoją córkę do tego wykorzystała bardzo przebiegle, bardzo sprytnie. No a Herod, więc Herod mógł powstrzymać tą całą sytuację. Kiedy właśnie czyjejś śmierci, to no przecież yy, trzeba popatrzeć na podstawowe prawo do życia, a nie na zasadzie takiej, że a powiedziałem coś, to teraz już tego nie mogę wycofać.
Prawo musi być rozumne, prawo musi przede wszystkim na pierwszym miejscu stawiać wartości, podstawowe wartości dotyczące spraw życia, zawsze chronić życie. I, i, i dobre prawo będzie wtedy, kiedy ono będzie się opierać właśnie na dekalogu. A sytuacje życiowe mogą być bardzo różne i zresztą przestępcy często wykorzystują tak zwane luki prawne, szukają jakichś kruczków, gdzie prawo nie sięga, po to, żeby popełnić przestępstwo, jak to się mówi, w świetle prawa, że tego im nikt nie zarzuci, bo po prostu takiego przypadku jeszcze, jeszcze nie było. Cała mądrość właśnie prawników, sędziów polega na tym, żeby dobrze zinterpretować przepis prawny i już trzeba kończyć, bo się ten zasięg cały czas psuje. Módlmy się, abyśmy byli bardzo roztropni, abyśmy nie przysięgali bez potrzeby, abyśmy też umieli zmienić swoje zdanie, nie trzymali się uparcie jakiegoś zdania, które no, może zrodzić dla kogoś krzywda, wielkie cierpienie. Zawsze można się zastanowić, przemyśleć, wycofać. Wszystko po to, żeby obronić sytuację, wartości. Niech w tym wszystkim błogosławi Wam Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia jutro.